Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc październik dla urodzonych w znaku Wodnika. Co czeka Wodnika w październiku? A, a, aura, energia miesiąca, dziewiątka monet. Związki, miłość, uczucia, król monet i sprawy zawodowe, finansowe, ósemka mieczy. Jakby jeszcze tu wypadły monety, to już by było bardzo luksusowo. Na pewno, kart, na pewno miesiąc bardzo dobry finansowo. Jakoś sobie tak, nie wiem, czy to będzie jakiś przypływ pieniądza, czy jakieś zwroty, czy, czy coś. W każdym razie bardzo dobry, mocny finansowo e, miesiąc. Prawie spełnienie. Dlaczego prawie? Dlatego, że niestety, ale w ósemce mieczy niestety nie ruszysz się ze swojego miejsca pracy. Będziesz marzył, będziesz tęsknił, może się propozycja jakaś trafi, ale jakiś lęk ciebie dopadnie i nie będziesz umiał się ruszyć, nie będziesz mógł się ruszyć, nie będziesz, chociaż jakbyś zdjął tą opaskę, drogi wodniku, z oczu, to byś zobaczył, że przed tobą jest świetna perspektywa i to jeżeli zmienisz, ruszysz się, to sobie polepszysz. Natomiast nie wiem, jakoś tak, że, że ciebie coś zablokuje I nie będziesz chciał się ruszyć, nie, nie będziesz umiał się ruszyć, mógł się ruszyć, lęk, po prostu obawa przed przyszłością, przed tym, co ta przyszłość może ci dać. Czyli wiesz, tu jest niby dobrze w tej pracy, ale w tamtej może być gorzej, a jak będzie gorzej, to co? To już powrotu do tej nie mam, chociaż tu wcale nie jest dobrze. I to jest takie, yy, mimo że narzekasz, ale na przykład nic nie zrobisz, żeby w kierunku, żeby móc to zmienić, żeby zmienić pracę. I to jest takie, takie błędne koło. Dlatego jest, będziesz prawie spełniony, będziesz miał sukces, będziesz miał finanse, e, ale jednak nie będziesz spełniony zawodowo, bo w pracy coś ci będzie zgrzytało, a jednocześnie nie będziesz ze strachu, nie, nie zmienisz swojej sytuacji zawodowej. Co jeszcze? W karcie dziewiątce monet to jest karta, e, uważaj, z otwartością. Nie do wszystkich mów i nie wszystkim opowiadaj, bo może się to obrócić przeciwko tobie. Mogą, może zostać posądzone jakieś tam pomówienia, plotki, e, albo że to ty powiedziałeś, przekazałeś. Albo potem twoje problemy, jeśli się komuś zwierzysz nieodpowiedniemu, e, zostaną, nie wiem, albo dalej popchnięte, albo dołożone, albo wyśmiane. Uważaj. Ale jest to karta, jeżeli chcesz dobrze sprzedać coś, zwłaszcza sprzedać lub kupić, ale sprzedać generalnie, to jest, to będzie dobry czas na to, żebyś mógł sobie sprzedać coś. Nie wiem, samochód, jeśli planujesz, czy, czy coś tam, jakieś ciuchy, coś. Tu jest karta dobrego handlu, więc y, y, polecam październik dla Ciebie, drogi wodniku, na y, sprawy handlowe. Zresztą królo, Dziewiątka monet finansowo i król monet to też są finanse. Jeśli chodzi o mm, miłość, jeżeli, to znaczy tak, król monet jest dobrym partnerem, mężczyzną starszym, dobrze sytuowanym, mentorem, opiekunem, mm, osobą, która wspiera. I jeżeli takiego, jest duża szansa, że po prostu kogoś takiego spotkasz. Ze względu na to, czy jesteś mężczyzną i preferujesz mężczyzn, czy jesteś kobietą, preferujesz mężczyzn, to w twoim życiu może pojawić się ktoś ważny, mężczyzn, ważny mężczyzna, który będzie twoim opiekunem, przyjacielem, a jednocześnie może być fajnym partnerem. Starszy, dojrzalszy, to znaczy starszy. On nie musi być starszy, jeżeli chodzi o wiek, nie wiem, on ma sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt, nie. On może być po prostu dojrzalszy emocjonalnie niż ty jesteś. I dlatego może się wydawać, że jest starszy. Choć wcale nie musi, ale generalnie w ogóle król monet mówi raczej o dojrzałym mężczyźnie niż jakimś tam, no może nie nastolatku, ale wiecie, młodzieńcu, tak? Jest to człowiek już usytuowany, jest to człowiek, jest to człowiek usytuowany dobrze i materialnie i jako taki właśnie człowiek, który mówi, człowiek jako opiekun. On się tobą zaopiekuje, człowiek troskliwy, człowiek, który da ci wsparcie i będzie po prostu bardzo dobrym przyjacielem. Nawet jeżeli może nie będzie to szalonej miłości, ale on będzie naprawdę dbał o ciebie. I to jest chyba najważniejsze, bo, bo taki szacunek i wsparcie jest, jest ważne, bo miłość się kończy, motyle w brzuchu gdzieś tam ulatują, nawet czasem erotyzm gdzieś tam przechodzi i te fascynacje, a jeżeli jest to stabilność i przyjaźń, to zawsze, zawsze to procentuje i nigdy się ze sobą nie będziecie nudzić, jeżeli zaczniecie od przyjaźni. A król monet właśnie takim przyjacielem dobrym jest. Tak jak powiedziałam, w sprawach zawodowych blokady, które uniemożliwią Ci podjęcia decyzji i działań. Może nawet propozycja się trafi, tylko że lęk przed tym, że coś nieznanego może być gorszego od tego, co znasz, po prostu zablokuje Cię w działaniu. Dobry czas handlowy, prawie spełnienie, poznanie jakiegoś człowieka, który będzie dla Ciebie wsparciem i oparciem. W sprawach zawodowych, drogi wodniku, nic się nie zmieni poprze- przez Twój lęk i strach przed nie wiem czym. Przed tym, że nie wiem, gdzie indziej będzie gorzej niż jest tutaj. Wszystkiego dobrego.